dwudziestego ósmego marca duży oddział pojazdów szturmowych i towarzyszącej piechoty zajął stanowiska wzdłuż granicy Stany Zjednoczone Ameryki, Meksyk wokół El Paso. Prezydent Donald Trump postanowił dotrzymać obietnicy i zlikwidować meksykańskie kartele narkotykowe. Jedna z głównych przyczyn napięć w relacjach Stany Zjednoczone Ameryki, Meksyk w ciągu ostatniej dekady. W tym celu przemieszczanie pojazdów wojskowych i zwiększanie bezpieczeństwa granicznego oraz nadzoru znacznie ograniczy działalność karteli między dwoma krajami. Ale jaki jest prawdziwy zakres zaangażowania Stany Zjednoczone Ameryki w walkę z meksykańskimi kartelami? Szczególnie biorąc pod uwagę, że działają głównie w Meksyku, gdzie wojsko amerykańskie nie może tak łatwo wejść. Dlaczego wojsko amerykańskie wybrało pojazdy typu Striker, aby wzmocnić bezpieczeństwo na granicy? Pierwszy, jak to wpłynie na obecnie napięte relacje między Stany Zjednoczone Ameryki a Meksykiem? Zostań z nami, aby dowiedzieć się więcej w dzisiejszym odcinku The Military Show. Zacznijmy od doniesień, że Trump rozkazał pojazdom bojowym w El Paso dostarczać kluczowe informacje rozpoznawcze i nadzorować ruch karteli przez granicę Stany Zjednoczone Ameryki, Meksyk. Według raportu Fox News amerykańskie wojsko wysłało dwa pojazdy bojowe na granicę Stany Zjednoczone Ameryki, Meksyk. Jeden z nich jest ustawiony, aby uzyskać widok z lotu ptaka na Juarez. Meksyk to jedno z najbardziej aktywnych miejsc handlu ludźmi i narkotykami. Notuje się tam ogromną liczbę tak zwanych uciekinierów, nielegalnych imigrantów przekraczających mur graniczny, a następnie unikających patroli granicznych Stany Zjednoczone Ameryki, znikając w tłumie. Dwaj napastnicy to dopiero początek przybycia zmechanizowanej piechoty w tym rejonie. W nadchodzących tygodniach oczekuje się więcej pojazdów na granicy. Raport Business Insidera z piątego kwietnia wskazuje, że w obszarze między Yuma w Arizonie a El Paso w Teksasie może być rozproszonych nawet sto napastników, wraz z setkami żołnierzy do ich obsługi i wsparcia. Napastnicy są ważni, ponieważ wbrew niektórym raportom, technicznie rzecz biorąc, napastnik to nie czołg. To wielofunkcyjny pojazd bojowy z kilkoma opcjami modyfikacji, pozwalającymi na dostosowanie się do aktualnych potrzeb na polu bitwy i poza nim. Obecne Strikersy, które amerykańskie wojsko wysłało do El Paso, nie wydają się mieć na sobie aktywnej broni. Obecnie są używane do nadzoru, mając większą ładowność niż podobne pojazdy bojowe, zachowując pancerz pozwalający na skuteczną walkę. Aby jednak w pełni zrozumieć powody ich rozmieszczenia, musimy zagłębić się w historię tego pojazdu. Dokładniej mówiąc, Striker to nie pojedynczy model pojazdu, ale cała rodzina praktycznie wymiennych części. Reprezentuje jedną z najbardziej elastycznych platform bojowych armii amerykańskiej, służąc jako trzon średnio ciężkich, szybko rozmieszczalnych zespołów bojowych Stryker Brigade, czyli Stryker Brigade Combat Team. Pierwsze rozmieszczenie w dwa tysiące trzecim roku R. Te ośmiokołowe pojazdy opancerzone łączą luki między ciężko opancerzonymi jednostkami a lekką piechotą, co czyni je unikatowymi w korzyściach dla piechoty zmechanizowanej. Stryker wyróżnia się swoją podstawową filozofią projektowania, skupioną na wszechstronności.
Posiada podwozie wspólne dla wszystkich pojazdów z tej rodziny, zbudowane równolegle z systemami mocującymi i wieżyczkami, które pasują na jego górę. Oznacza to, że każdy Stryker może przynajmniej w teorii być szybko konfigurowany w ponad dziesięć różnych wariantów. Zaliczają się do nich transportery piechoty, mobilne systemy artyleryjskie, pojazdy ewakuacji medycznej, platformy rozpoznawcze, transportery moździerzy i przeciwpancernych pocisków. Ten modularny podejście pozwala dowódcom amerykańskim dostosować swój pakiet sił do wymagań misji. Transporter Infantry Combat Vehicle mieści dziewięcioosobowy oddział piechoty i dwuosobową załogę, chroniąc przed lekką bronią i odłamkami artyleryjskimi. To w zasadzie wersja pojazdu wysłana do El Paso z niewielkim uzbrojeniem na chwilę obecną. Z prędkością do sześćdziesięciu mil h i zasięgiem około trzystu mil pojazdy te mogą błyskawicznie zmieniać pozycję, zapewniając cenną osłonę i wsparcie ogniowe. Jeśli Armia Stany Zjednoczone Ameryki rzeczywiście zdecyduje się uzbroić te pojazdy, to mogą one naprawdę zabłysnąć. W Iraku w latach dwa tysiące trzeciego do dwa tysiące jedenastego roku pojazdy te okazały się niezwykle cenne podczas walk w miastach. Ich kombinacja mobilności, ochrony i siły ognia była dobrze dopasowana do ulic Bagdadu, Mosulu i Samarry. Cicha praca i zdolność poruszania się po wąskich ulicach sprawiły, że pojazdy skutecznie patrolowały miasta i miasteczka, a także pozwalając im szybko reagować na zasadzki lub nagłe zmiany operacyjne. Podczas operacji w Sadr City i Mosul jednostki Striker wykazały swoją zdolność do szybkiego ustanowienia obecności, przeprowadzenia operacji i wycofania się, zanim siły powstańcze mogły zorganizować kontrataki. Wysoka prędkość umożliwiała to, co dowódcy określali mianem taktycznego zaskoczenia, nawet w gęstej zabudowie miejskiej. Od dwa tysiące dziewiątego roku do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku roku w Afganistanie Strykerzy musieli stawić czoła nowym wyzwaniom. Surowy teren początkowo budził pytania o odpowiedniość pojazdu, ale modyfikacje, w tym instalacja wałków przeciwczołgowych i pancerza S L A T, zwiększyły ich skuteczność. Jednostki Strykerów w południowym Afganistanie mogły pokryć duże obszary odpowiedzialności, co byłoby niemożliwe dla samodzielnej piechoty. Wariant Double pięć H L, czyli Double pięć H L, wprowadzony w odpowiedzi na zagrożenie improwizowany ładunek wybuchowy w Afganistanie, dramatycznie poprawił przeżywalność załogi. Adaptacja ta ukazała zdolność platformy do ewolucji w obliczu nowych zagrożeń pola walki. Nie jest jasne, czy Stany Zjednoczone Ameryki zamierzają używać Strykerów w bardziej ofensywny sposób. Te trzy scenariusze mogą być podobne do tych, z którymi mogliby się spotkać, gdyby zostali wysłani do Meksyku przeciwko kartelom.
Ponieważ kartele działają głównie w miastach, Strykerzy mogą okazać się kluczowi w walkach miejskich, podobnych do tych z czasów wojny z terroryzmem. Ponadto meksykański klimat i geografia sprawiłyby, że ośmiokołowe Strykerzy wyróżniłyby się lepszą mobilnością i wszechstronnością niż pojazdy gąsienicowe. Jednak Strykerzy byli równie wartościowi w sytuacjach niezwiązanych z walką. Podczas akcji humanitarnej po huraganie Katrina w dwa tysiące roku pięć pojazdów Stryker przemierzało zalaną ulicę, by dotrzeć do uwięzionych cywilów. Mimo ograniczonych zdolności do brodzenia, mogli pokonywać przeszkody wodne, które zatrzymywały inne pojazdy. Strykery zapewniały obecność podczas operacji pokojowych w Kosowie, prezentując mniej agresywny profil niż czołgi czy bojowe pojazdy piechoty Bradley. Niskie ciśnienie na podłoże spowodowało również mniejsze szkody w infrastrukturze cywilnej. Podczas ćwiczeń NATO w Europie Wschodniej Strykery pokazały strategiczną mobilność, przeprowadzając marsze drogowe przez wiele krajów, prezentując zdolność armii do szybkiego rozmieszczenia siły bojowej wzdłuż wschodniego flanka NATO. Ten niebojowy potencjał oznacza, że Strykery mogą nawet nie potrzebować uzbrojenia i opancerzenia. Jeśli Stany Zjednoczone Ameryki użyją piechoty do większości operacji na granicy Stany Zjednoczone Ameryki, Meksyk, pojazdy mogą służyć jako wsparcie lub transport, nie obniżając potencjału obronnego pobliskich jednostek. Platforma Stryker ciągle się rozwija. Najnowsze ulepszenia obejmują ulepszone systemy ochronne, mocniejsze silniki i ulepszone cyfrowe łączności. Wariant Stryker Dragoon z działem trzydzieści milimetrów został szybko opracowany i rozmieszczony w Europie, aby przeciwdziałać nowym zagrożeniom, pokazując adaptacyjność platformy. Integracja C R O W S J, czyli wspólnego zdalnie sterowanego stanowiska broni z Javelinem, pozwala Strykerom na zaangażowanie w zagrożenia pancerne podczas ruchu, znacznie zwiększając ich zdolności przeciwpancerne, bez konieczności korzystania z specjalistycznej wersji. Armia wyposaża Strykery w pakiety walki elektronicznej, systemy przeciwdziałania Unmanned Aircraft Systems i zaawansowane możliwości sieciowe, aby utrzymać aktualność tej wszechstronnej platformy w operacjach wielodomenowych. Może to być szczególnie ważne w obecnym impasie między kartelami a rządami Meksyku i Stany Zjednoczone Ameryki. Stany Zjednoczone Ameryki niedawno zaczęły przeprowadzać więcej operacji nadzoru przeciwko kartelom, szczególnie mając na celu stworzenie obecności wokół granicy Stany Zjednoczone Ameryki, Meksyk i obszarów najbardziej dotkniętych działalnością karteli. Strajkujący mogliby zostać zintegrowani jako naziemne jednostki nadzoru i łączności, aby zapewnić efektywniejszą komunikację na wypadek eskalacji konfliktu. A dwóch strajkujących, którzy zostali wysłani do El Paso, już wpłynęło na lokalną działalność karteli. Według jednego raportu pojazdy skutecznie odstraszały próby imigracji i nielegalne przekraczanie granic. Pojazdy z optyką podczerwieni mogą wykrywać imigrantów przekraczających granice pod nieobecność agentów na ziemi. Znacznie poprawiając zdolności wykrywania patrolu granicznego, Stany Zjednoczone Ameryki.
W rezultacie liczba spotkań z imigrantami zmalała z jeden tysiąc sto trzydzieści cztery w dniu dwudziestego siódmego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku do zaledwie trzydzieści dwa tego samego dnia w dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku. Oczywiście część tego wynika z faktu, że Trump znacznie ograniczył politykę imigracyjną i wycofał wiele zmian wprowadzonych podczas administracji prezydenta Joe Bidena. Pierwszy, choć straże graniczne próbują nie mieć żadnych spotkań z nielegalnymi imigrantami, droga do tego celu jest jeszcze długa. Szczególnie ze względu na skomplikowane relacje między dwoma krajami w kwestii imigracji i działalności karteli. W dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku nielegalna imigracja na granicy Stany Zjednoczone Ameryki, Meksyk osiągnęła rekordowe poziomy. Dane Departamentu Bezpieczeństwa Krajowego ujawniły około dwa i pół miliona spotkań na południowo-zachodniej granicy w roku podatkowym dwa tysiące dwudziestym trzecim, kontynuując trend rekordowo wysokich liczb. Początek miał miejsce w dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku roku. W Stany Zjednoczone Ameryki przebywało wtedy około jedenaście dwanaście milionów nieudokumentowanych imigrantów, z istotnym wzrostem liczby przybywających spoza Meksyku i krajów Trójkąta Północnego. Departament Bezpieczeństwa Krajowego zgłosił również znaczący wzrost liczby migrantów z Wenezueli, Kuby, Haiti oraz krajów z całej Ameryki Południowej, Afryki i Azji. Polityka pozostań w Meksyku, przejściowo przywrócona za rządów Bidena, na mocy nakazu sądu dobiegła końca. W latach dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nie była już stosowana, ponieważ administracja szukała innych sposobów zarządzania migracjami. Administracja Trumpa w latach dwa tysiące siedemnastego roku, dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku stosowała politykę odstraszania wobec imigrantów. Prezydent Trump wprowadził politykę zero tolerancji, która skutkowała rozdzieleniem rodzin i wybudowaniem około czterystu sześćdziesięciu mil muru granicznego. Administracja Bidena przekonfigurowała protokoły ochrony migrantów, Migrant Protection Protocols, znane jako pozostań w Meksyku, jednocześnie obniżając przyjęcia uchodźców do rekordowo niskiego poziomu. Podczas pandemii choroba koronawirusowa dwa tysiące dziewiętnaście administracja zastosowała tytuł czterdzieści dwa do przyspieszonego wydalania imigrantów i nacisków na Meksyk groźbą ceł w celu wzmocnienia egzekwowania prawa. Meksyk w odpowiedzi na naciski rozmieścił Gwardię Narodową na południowej granicy i zaostrzył kontrolę migracji w całym kraju. Relacje stały się bardziej transakcyjne, a prawo imigracyjne służyło jako karta przetargowa w negocjacjach. Gdy administracja Bidena objęła urząd w dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku roku, początkowo obrała inną drogę. Prezydent Biden zawiesił budowę muru granicznego i program Migrant Protection Protocols, jednocześnie podnosząc limity dla uchodźców.
Jego administracja stworzyła również legalne ścieżki dla pewnych obywateli za pośrednictwem programów Parole. Mimo prób administracji, by zakończyć tytuł czterdziesty drugi w dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wyroki sądowe zablokowały ten ruch, utrzymując politykę do maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego, znacznie dłużej niż wielu obrońców imigracji się spodziewało. Wraz ze wzrostem liczby przekroczeń granic do rekordowych poziomów, administracja Bidena skierowała się w stronę bardziej restrykcyjnych polityk w połowie dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Wprowadzili zakaz azylu dla tych, którzy nie szukali ochrony w krajach tranzytowych i utworzyli centra zasobów migracyjnych w Ameryce Łacińskiej, mając nadzieję na przetworzenie potencjalnych migrantów, zanim dotrą do granicy Stany Zjednoczone Ameryki. Ewolucja w polityce odzwierciedlała trudności administracji z pogodzeniem kwestii humanitarnych z wyzwaniami politycznymi i logistycznymi dotyczącymi bezprecedensowej migracji. W dwa tysiące dwudziestego piątego roku roku za nowej administracji Trump szybko podejmuje zdecydowane kroki w sprawie imigracji, zwłaszcza w stosunku do Meksyku. Jedną z pierwszych jego decyzji było ogłoszenie stanu wyjątkowego na południowej granicy. To dało mu zielone światło do wysłania sił wojskowych i wznowienia budowy muru granicznego. Aby przyspieszyć proces, zignorował nawet niektóre przepisy środowiskowe, w tym dla nowego odcinka o długości dwóch i pół mili w pobliżu Jacumba Hot Springs w Kalifornii. Przywrócił też politykę pozostań w Meksyku. Oznacza to, że osoby ubiegające się o azyl w Stany Zjednoczone Ameryki, ale pochodzące z innych krajów, muszą teraz oczekiwać w Meksyku na rozpatrzenie ich spraw. To metoda ograniczenia nielegalnej imigracji i odciążenia ośrodków detencyjnych w Stany Zjednoczone Ameryki. Do tego Departament Bezpieczeństwa Krajowego cofnął jedną z głównych polityk z czasów Bidena. Około dziewięćset trzydzieści sześć tysięcy pięćset migrantów, którzy przybyli za pomocą aplikacji Customs and Border Protection One, zostało poinformowanych, że muszą opuścić kraj na własną rękę, co w zasadzie oznacza samodeportację. Kolejne pięćset trzydzieści dwa tysiące osób z Kuby, Haiti, Nikaragui i Wenezueli straciło status zwolnienia warunkowego. A jeśli nie zastosują się do tego, grozi im usunięcie i stały zakaz ponownego wjazdu. Trump zwiększył również obecność wojska na granicy. Rozlokowano około dziesięć tysięcy żołnierzy na czynnej służbie i dwa tysiące pięćset członków Gwardii Narodowej, w tym nie tylko na ziemi. Do monitorowania i zabezpieczania obszaru wykorzystuje się pojazdy opancerzone, helikoptery i niszczyciele marynarki wojennej. Ta demonstracja siły znacznie ograniczyła nielegalną migrację, co potwierdzają wspomniane wcześniej statystyki dotyczące spotkań z nielegalnymi migrantami. Administracja Trumpa przypisuje sobie zasługi, wskazując na surowsze egzekwowanie prawa i ostrzejsze zasady wprowadzone od stycznia. Strajkujący są naturalnym kolejnym krokiem w planie.
Trump zaostrza politykę imigracyjną, zwłaszcza wobec Meksyku i południowej granicy. Jest to również odzwierciedlenie relacji między Stany Zjednoczone Ameryki a Meksykiem w kwestii radzenia sobie z kartelami. Przed dwa tysiące osiemnastego roku rokiem meksykańskie władze próbowały bez powodzenia powstrzymać kartele, eliminując ich przywódców. To niewiele pomogło w walce z operacjami karteli, ponieważ były one w dużej mierze zdecentralizowane. Po usunięciu lidera kartelu pojawiał się nowy przywódca lub organizacja się rozpadała, a wynikająca z tego walka o władzę eskalowała przemoc na ulicach. Podejście prezydenta Lópeza Obradora, oparte na przytuleniach, a nie kulach, było istotnym odejściem od strategii stosowanych przed jego objęciem urzędu w dwa tysiące osiemnastym roku roku. Obrador skupił się na zwalczaniu przyczyn przestępczości poprzez programy społeczne, zamiast bezpośredniej konfrontacji z kartelami. Ograniczył operacje bezpieczeństwa Stany Zjednoczone Ameryki, zwłaszcza Agencja Antynarkotykowa, co spowodowało napięcia w relacjach dwustronnych. Obrador stworzył Gwardię Narodową, która zamiast walczyć głównie z przemocą karteli, coraz bardziej angażowała się w egzekwowanie przepisów imigracyjnych. Przez cały okres jego rządów Meksyk wciąż zmagał się z wysokimi wskaźnikami zabójstw i zaginięć aż do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku. Jego podejście spotkało się z powszechną krytyką, gdyż przemoc karteli wciąż szerzyła się w całym kraju. Strategiczne terytoria takie jak Sinaloa, Michoacán i Tamaulipas nadal doświadczały znaczącej kontroli karteli. Porwanie czterech Amerykanów w Matamoros w dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku roku zwróciło międzynarodową uwagę na nieustające problemy z bezpieczeństwem. Tymczasem meksykańskie kartele znacząco się przekształcały w tym okresie. Kartele narkotykowe rozdrabniały się z dużych na mniejsze grupy, a także dywersyfikowały działania w kierunku kradzieży paliwa, wymuszeń i handlu ludźmi. Kilka karteli, szczególnie kartel nowej generacji z Jalisco, rozszerzyło swoją kontrolę terytorialną. Rozwinęli bardziej zaawansowane bronie i taktyki, jednocześnie zwiększając produkcję syntetycznych narkotyków, zwłaszcza fentanylu, jak podała agencja antynarkotykowa w dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku. Meksykańskie kartele, głównie Sinaloa i Cartel de Jalisco Nueva Generación, nadal były głównymi dostawcami fentanylu w Stany Zjednoczone Ameryki, kontrolując większość produkcji i dystrybucji. To skłoniło Trumpa do zdecydowanych deklaracji o wojnie przeciwko kartelom, a nawet rozmieszczeniu amerykańskich wojsk w kraju, co wywołałoby znaczne reperkusje geopolityczne. Relacje Stany Zjednoczone Ameryki, Meksyk napięte z powodu problemów imigracyjnych i bezpieczeństwa w tym czasie. Współpraca zależała od presji Stany Zjednoczone Ameryki oraz meksykańskiej taktyki i priorytetów wewnętrznych. Meksyk rozmieścił rekordową liczbę sił bezpieczeństwa do egzekwowania przepisów imigracyjnych w obliczu gróźb ekonomicznych, konsekwencji ze strony Stany Zjednoczone Ameryki.
Jednak wspólne operacje bezpieczeństwa zmniejszyły się za czasów Obradora, a udostępnianie informacji o działaniach karteli stało się bardziej ograniczone. Stany Zjednoczone Ameryki coraz częściej postrzegały handel fentanylem jako zagrożenie dla bezpieczeństwa narodowego, podczas gdy Meksyk opierał się określeniom naruszającym jego suwerenność. Pomimo tych napięć, integracja gospodarcza poprzez umowa o wolnym handlu Ameryki Północnej kontynuowała się. Dialog bezpieczeństwa wysokiej rangi wznowiono pod koniec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, roku, lecz przyniósł ograniczone rezultaty z powodu nierozwiązanych fundamentalnych różnic w podejściu. Instytucjonalna korupcja w Meksyku pozostała wszechobecna w tym okresie, ograniczając skuteczne operacje bezpieczeństwa. Bezkarność przestępstw z użyciem przemocy przekraczała dziewięćdziesiąt pięć procent, osłabiając działania prewencyjne. Meksykańskie siły bezpieczeństwa są nadal przewyższane pod względem uzbrojenia i taktyki przez dobrze finansowane operacje karteli. Alternatywy ekonomiczne dla udziału w kartelach rozwijały się zbyt wolno, aby zapewnić realne opcje dla zagrożonych populacji. Tymczasem popyt amerykańskiej publiczności na narkotyki nie słabł, zapewniając stałe źródła dochodów dla organizacji przestępczych. Wzmocnione środki bezpieczeństwa na granicach nie ograniczyły znacząco działalności karteli, które szybko przystosowały się do nowych metod egzekwowania prawa. Następnie Obradora zastąpiła obecna prezydent Claudia Sheinbaum pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku roku. Sheinbaum przyznała, że kartele należy zwalczać u źródła, ale przyjęła bardziej agresywne podejście niż Obrador. Na początku kadencji wysłała tysiące żołnierzy do obszarów nawiedzanych przez przemoc karteli, sygnalizując bezpośrednie zaangażowanie w walkę z grupami przestępczymi. Dodatkowo jej administracja utworzyła elitarną jednostkę cywilną, Narodową Jednostkę Operacyjną U N O, mającą na celu rozbijanie dużych organizacji przestępczych poprzez zwiększone zdolności wywiadowcze i śledcze. Pierwsza kadencja prezydencka Sheinbauma przypadła na okres nasilonej przemocy w Meksyku. Częściowo z powodu aresztowania przez amerykańskie służby wywiadowcze dwóch głównych liderów kartelu Sinaloa, co spowodowało, że kartel Sinaloa praktycznie podzielił się na swoje główne części operacyjne. Ale wszyscy z nich pragnęli władzy i prestiżu, jakie cały kartel miał przed aresztowaniami. To doprowadziło do dalszego prowokowania administracji meksykańskiej przez Trumpa, który komentował możliwość bezpośredniego użycia amerykańskich wojsk w Meksyku, co Meksyk uznał za naruszenie swojej suwerenności. W styczniu Trump ogłosił, że niektóre kartele to organizacje terrorystyczne, co dodatkowo zaostrzyło napięcia między oboma administracjami. Sheinbaum określił to działanie jako jednostronne, bez uprzedniego powiadomienia władz Meksyku, co mogłoby naruszyć suwerenność kraju. Sheinbaum stwierdził, że przeniesienie wojsk Stany Zjednoczone Ameryki na granicę Meksyku byłoby niedopuszczalną ingerencją i interwencją obcego państwa. W odpowiedzi na decyzję Stany Zjednoczone Ameryki zaproponowała reformy konstytucyjne mające na celu ochronę suwerenności Meksyku i zapobieganie potencjalnym interwencjom zagranicznym.
Pomimo tych napięć, Meksyk wykazał zaangażowanie w współpracę dwustronną, ekstradując do Stany Zjednoczone Ameryki dwadzieścia dziewięć głównych postaci kartelu, w tym Rafaela Caro Quintero, dawnego lidera kartelu z Guadalajary, w celu oskarżenia. Owe działanie zbiegło się ze spotkaniami wysokiego szczebla między meksykańskimi urzędnikami a administracją Trumpa, odzwierciedlając chęć wspólnego rozwiązania problemów bezpieczeństwa z poszanowaniem suwerenności Meksyku. Jednak Stany Zjednoczone Ameryki nadal zwiększały swoją obecność na granicy, a Strikers to najnowsze dodatki do składu. Podczas posiedzenia Komisji Sił Zbrojnych Izby Reprezentantów pierwszego kwietnia urzędnicy Pentagonu poinformowali, że na granicy Stany Zjednoczone Ameryki Meksyk rozmieszczono już sześć tysięcy siedemset żołnierzy służby czynnej. Ponadto około dwa tysiące pięćset żołnierzy Gwardii Narodowej, którzy już tam stacjonowali. Jednak ci żołnierze nie mogą aresztować nielegalnych imigrantów, służąc jedynie jako odstraszacz przed działaniami karteli i potencjalną przemocą. Amerykańskie wojsko rozmieściło również dwa niszczyciele klasy Arleigh Burke z naprowadzaniem rakiet United States Ship Gravely i United States Ship Spruance. Gravely i Spruance były uprzednio rozmieszczone na Bliskim Wschodzie, biorąc udział w interwencji Stany Zjednoczone Ameryki przeciw regionom pod kontrolą Houthi w Jemenie. Wykorzystanie niszczycieli wzdłuż granicy Stany Zjednoczone Ameryki Meksyk pozwala Stanom Zjednoczonym utrzymać nie do pokonania obecność powietrzną w Zatoce Meksykańskiej, gdzie odbywa się duża część handlu narkotykami. Samoloty szpiegowskie i drony regularnie prowadzą misje zwiadowcze i wywiadowcze wzdłuż granicy. Samoloty rozpoznawcze U dwa Dragon Lady i Boeing R C sto trzydzieści pięć Rivet Joint zauważono podczas prowadzenia misji wywiadowczych i zwiadowczych nad Meksykiem. Marynarka wojenna rozmieściła samoloty Boeing P osiem Poseidon do patrolowania wybrzeża i wspierania nadzoru morskiego wzdłuż południowej granicy. Oprócz załogowych samolotów w regionie rzekomo działają również drony M Q dziewięć Reaper. Bezzałogowe systemy są wyposażone do misji obserwacyjnych i uderzeniowych. Dodatkowo administracja Trumpa nakazała agencjom wywiadowczym Pentagonu skierować satelitarne środki obserwacji na południową granicę, według raportu Reutersa z marca. Bardzo prawdopodobne, że zgłoszone sto dronów uderzeniowych to nie wszystko, czego Stany Zjednoczone Ameryki użyje na granicy. Biorąc pod uwagę agresywną postawę Trumpa w kwestii zakończenia panowania działalności karteli między Stany Zjednoczone Ameryki a Meksykiem. Amerykańskie wojsko ma cztery tysiące sześćset tych pojazdów na aktywnej służbie w armii Stany Zjednoczone Ameryki. Teoretycznie może rozmieścić znacznie więcej z nich na granicy Stany Zjednoczone Ameryki, Meksyk w celu jej wzmocnienia. Ale lepszym pytaniem jest może, jak Trump chce poradzić sobie z konsekwencjami swoich kontrowersyjnych działań. Mimo że obecność wojsk Stany Zjednoczone Ameryki na granicy i surowsze kontrole imigracyjne spowolniły lub zatrzymały niektóre działania karteli, Trump wprowadził też wysokie cła na meksykańskie towary, pogarszając relacje między krajami.
Choć te wydarzenia mogą wydawać się niepowiązane, administracja może uważać je za powiązane. Więc jeśli Trump zdecyduje się na rozpoczęcie wojny handlowej z Meksykiem, ten może zdecydować się na odwet, całkowicie uniemożliwiając obecność wojsk amerykańskich w pobliżu granicy na samym początku. Albo przynajmniej ograniczyć jej użyteczność do roli obserwatora i odstraszacza. Co o tym sądzisz? Jaki będzie kolejny ruch Trumpa w walce z kartelami na granicy Stany Zjednoczone Ameryki-Meksyk? Podziel się swoją opinią w komentarzu. Dziękuję za oglądanie. Sprawdź, co by było, gdyby armia amerykańska prowadziła wojnę z Meksykiem dzień po dniu, albo kliknij w to inne wideo.